Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie 16. Wiedząc, że alfa jest kątem ostrym oraz tangens alfa plus kotangens alfa równa się 3, oblicz wartość wyrażenia w podpunkcie a tangens kwadrat alfa plus kotangens kwadrat alfa, a w podpunkcie b kwadrat różnicy tangens alfa minus kotangens alfa do kwadratu. No dobrze, przejdźmy do podpunktu a. Mamy obliczyć wartość wyrażenia tangens kwadrat alfa plus kotangens kwadrat alfa. Wiemy, że tangens alfa plus kotangens alfa równa się 3. No i teraz muszę powiązać te wyrażenia jakoś ze sobą, czyli popatrzmy. Obie strony naszego równania podnoszę do kwadratu. Zatem po lewej mam tangens alfa plus kotangens alfa do kwadratu, a po stronie prawej 3 do kwadratu. Po stronie lewej mamy wzór skróconego mnożenia, czyli pierwszy wyraz z nawiasu podniesiony do kwadratu, zatem tangens kwadrat alfa plus 2 razy pierwszy wyraz z nawiasu razy drugi wyraz z nawiasu, czyli plus 2 razy tangens alfa razy kotangens alfa i plus drugi wyraz z nawiasu podniesiony do kwadratu, czyli kotangens kwadrat alfa. Po stronie prawej 3 do kwadratu to 3 razy 3, czyli 9. Teraz korzystamy ze wzoru, że tangens alfa razy kotangens alfa jest równy 1. No i podstawiamy jedynkę w naszym wyrażeniu za tangens alfa razy kotangens alfa, czyli otrzymujemy tangens kwadrat alfa plus 2 razy 1 plus kotangens kwadrat alfa. Wciąż jest to równe 9. 2 razy 1 to 2, przerzucamy dwójkę na drugą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję dwójkę. Stąd po lewej stronie zostaje nam tangens kwadrat alfa plus kotangens kwadrat alfa, a po stronie prawej 9 odjąć 2 to 7. Zatem wartość tego wyrażenia jest równa 7. W podpunkcie b nasze wyrażenie ma postać tangens alfa minus kotangens alfa do kwadratu. No dobrze, tutaj najpierw skorzystamy sobie ze wzoru skróconego mnożenia, czyli pierwszy wyraz z nawiasu podniesiony do kwadratu, zatem tangens kwadrat alfa minus 2 razy pierwszy wyraz z nawiasu razy drugi wyraz z nawiasu, czyli minus 2 tangens alfa kotangens alfa i plus drugi wyraz z nawiasu do kwadratu, czyli plus kotangens kwadrat alfa. W pierwszym przykładzie wyznaczyliśmy tangens kwadrat alfa plus kotangens kwadrat alfa i to było równe 7. Zatem w naszym wyrażeniu za tangens kwadrat alfa plus kotangens kwadrat alfa wstawiamy siódemkę. Czyli mamy tangens kwadrat alfa plus kotangens kwadrat alfa minus 2 tangens alfa kotangens alfa jest równe. Za pierwszą część wstawiam 7 minus 2. Wiemy, że tangens alfa razy kotangens alfa jest równe 1, zatem minus 2 razy 1 to się równa 7 minus 2, czyli 5. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.